Dzięki. <laughs> Ale się przestraszyłem.
<laughs> A ja aż podskoczyłem.
Ale to było śmieszne. Twoje kawały wszystkich rozkładają.
To chodź ze mną, pokażę ci jeszcze jeden.
Dobra!
A? A. He. A? Raju. Co jest grane? A? A, to wy!
Proszę, Beniu, moneta jest twoja.
Dzięki, nabraliście mnie. Zastanawiałem się, jak moneta mogła sama uciekać. <laughs>
To było naprawdę zabawne. Teraz ja także zrobię kawał.